Aloha dziki! Witam Was serdecznie w naszej środowym, e, środowym treningowej środzie. Trochę się zaplątałem, ale dzisiaj Wam powiem o tym, jak zacząć biegać pięć kilometrów. Wyjawię Wam dzisiaj cały sekret, na czym to polega i dla tych, którzy nie biegają, dowiecie się, jak zacząć biegać i co możecie zrobić, no, żeby ukończyć swój pierwszy bieg z przeszkodami. Jest dużo porad na temat tego, jak od kanapowca do pięciokilometrowca, czyli ten najprostszy i najniższy próg, czyli pięć kilometrów, jak to zrobić, żeby zacząć biegać i przejść po prostu pięć kilometrów, bo takie były Wasze prośby i dzisiaj Wam opowiem, jak ustrukturalizować taki plan i na czym to wszystko polega. Ale zaczynając od samego początku, mogę powiedzieć z doświadczenia, że ja zaczynałem swoje triatlony, zaczynałem na przykład w ogóle przygodę z bieganiem, to zacząłem od półmaratonu, później przeszedłem do maratonu, później do y, triatlonu, połówki Ironmana, całego Ironmana, y, Ultramana, podwójnego Ironmana i to właśnie na tym polega, że najpierw zalicza się jeden, jeden schodek, przechodzi się do kolejnego, do kolejnego, kolejnego, ale żeby nie było, wróciłem teraz też do szybkich biegów na piątki, na dziesiątki. Dużo tego robię, więc nie wskakujcie od razu na długie dystanse, tylko lepiej przetrenować się, zrobić dobrą formę na tym krótkim dystansie i później przenosić się dopiero wyżej i budować szybkość, yy, wytrzymałość na danej szybkości, yy, jaką maksymalną osiągniecie na przykład na pięciu kilometrach. Tak robią prosi. No ale prosami nie jesteśmy, jesteśmy zwykłymi amatorami. Więc dzisiaj taki plan dla Was. Oczywiście każdemu trudno jest zawsze na początku zacząć. Najtrudniej zbudować właśnie to przyzwyczajenie. Będziemy robić tylko trzy, tre- trzy treningi w tygodniu. No i żeby zbudować w Was taki nawyk, krótkie. Tu macie pierwszy trening, drugi trening, trzeci trening. Tutaj razem ilość biegu łącznie, którą odbędziecie w danym tygodniu. Trzy treningi, bardzo prosto, żeby Was nie przemęczyć. Będą to marszobiegi, czyli część biegniecie, część idziecie. No i to polega właśnie, jak chcecie zacząć biegać, to musicie mieć jakąś strukturę swojego treningu, jakiś plan, jak to chcecie zrealizować, więc to jest tak dosyć prosto, fajnie, łatwo rozpisane. Zaraz Wam rozwiążę, na czym polegają te poszczególne rzeczy, żebyście wiedzieli, o co chodzi i dlaczego niektóre treningi zaczną się robić dłuższe, gdzie, gdzie zaczną się robić trochę krótsze. No więc dobra, eee, zaczynamy. Pierwszy, pierwszy to jest pierwszy tydzień, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Myślę, że tak sześć osiem tygodni, spokojnie każdy zdąży się roz, rozruszać. Dni nietreningowe polecam jak zawsze pływanie i rower na rozluźnienie mięśni. Nic nie ciśniemy mocno, nic y, twardo, nie robicie treningów siłowych, chcecie biegać, to trzeba zacząć biegać i robić takie sporty wytrzymałościowe.
W pierwszym tygodniu robimy dwie minuty E, czyli easy. Tutaj to dzisiaj jest troszkę trudniej Wam rozpisane. Dwie minuty S P, czyli spacer, czyli dwie minuty naprawdę takiego truchciku. Przerzucacie się z nóżki na nóżkę. No i później dwie minuty spaceru. Idziecie spokojnie, uspokajacie swoje tętno. No i trzy takie same treningi, każdy po szesnaście minut. W każdym macie szesnaście minut biegu, bo macie dwie minuty lekkiego truchtu, to nie jest bieg, tylko nawet trucht, dwie minuty spaceru, dwa, dwa razy osiem, tylko pamiętajcie, najpierw dwie minuty <laughs> truchtu, później dwie minuty spaceru, osiem razy, razem macie szesnaście minut. Trzy takie treningi i razem macie już w pierwszym tygodniu czterdzieści osiem minut przebiegnięte. Pierwszy sukces, proszę Państwa. No i serdeczne gratulacje dla Was wtedy. Drugi tydzień już polega na tym, że zaczynamy trochę tej objętości biegowej dodawać, ale też nie chcemy zrobić tak, że, że będziemy mieć mniej odpoczynku, czyli zależy nam na tym, że troszkę dłużej biegniecie i troszkę więcej spacerujecie, czyli trzy minuty, trzy minuty lekkiego biegu, trzy minuty spaceru. Biegniecie na tyle, ile możecie i naprawdę nie drzecie do przodu, tylko to polega na tym, że musicie się zaadoptować. Pierwsze zawsze adaptacja, później dopiero możemy szukać siły i kolejnych, yy, kolejnych takich cech motorycznych, ale tutaj jest głównie adaptacja, adaptacja taka tlenowa, czyli trzy minuty lekko, trzy minuty spaceru, to powtarzacie sześć razy na pierwszym treningu, razem macie osiemnaście minut biegowych już yy, w kolejnym tygodniu, czyli jest już progres, yy, jak widzicie. Kolejny trening macie to samo, trzy minuty lekkiego e, truchtu, trzy minuty spaceru, tylko że powtarzacie to siedem razy, macie już dwadzieścia jeden minut biegu. No i później osiem razy, co, dam, co Wam da dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery minuty. No i macie dosyć duży przeskok z czterdziestu ośmiu na sześćdziesiąt trzy minuty biegowe, to jest e, piętnaście minut już więcej. No i jak widzicie, zaczynacie biegać coraz więcej. Kolejny tydzień znowu zwiększamy, teraz zwiększamy ilość truchtu, spacer zostawiamy na tym samym poziomie. Zależy nam na tym, żeby kształtować troszkę, już po, powiedzmy mamy, na pewno będzie tak, że będziecie czuć w tym biegu dużo lepiej, więc nie trzeba tego odpoczynku, odpoczynku spacerowego zwiększać, tylko zwiększać ilość, ilość tego truchtu. No i tu robicie pięć sekund lekkiego truchtu, <laughs> pięć minut lekkiego truchtu, żeby nie było lekko, żadnych pomyłek i tutaj macie pięć minut zrobić, nie pięć sekund. pięć minut na trzy minuty spaceru, powtarzacie trzy razy, więc zaczynacie z, ni- z niższej, z niższej półki, e, czyli jest troszkę bardziej regeneracyjnie, ale w dłuższy, ale dłuższy czas wysiłku. Tutaj macie najdłuższy czas wysiłku, więc tylko piętnaście, ale w dłuższych, w dłuższych takich seriach. Kolejny tydzień też macie pięć razy lekko na trzy minuty spaceru. To Wam daje już dwadzieścia minut biegu. Też pamiętacie, robicie cztery, cztery powtórzenia po pięć minut. To już też Wam buduje tą wytrzymałość coraz bardziej, coraz bardziej na dosyć krótkim wypoczynku. No i trzeci trening, pięć minut razy pięć minut lekkiego biegu na razy pięć daje Wam dwadzieścia pięć. Macie sześćdziesiąt minut, ale przy dużo, dużo więcej właśnie biegniecie w takiej dłuższej serii. Nie, nie ma tak dużo powtórzeń, tylko jest jedna, jedna długa, jedno długie powtórzenie i mniej serii. Dokładnie, czyli już widzicie, że też ten program jest dużo bardziej zmieniony i cały czas coś się poprawia, coś się zmienia. Kolejny czwarty tydzień macie <clears throat> znowu krótkie, krótkie odpoczynki, zwiększamy długość, długość biegu. E, tutaj macie sześć minut, sześć minut, sześć minut, co Wam daje po dwadzieścia cztery minuty na każdy trucht. Razem siedemdziesiąt dwie minuty już biegniecie, co jest bardzo dużo, czyli godzina dwanaście minut samego biegu w czwartym tygodniu. I pamiętajcie, najważniejsze, żeby zdobyć przyzwyczajenie do tego, nie traktujcie tego, że to ma być twardo, mocno i też takim samym lekkim tempem pobiegnijcie swoją pierwszą piątkę i spokojnie sobie poradzicie, więc nie dygajcie. Piąty tydzień, osiem minut lekko, pięć minut, pięć minut spokojnie spaceru, co Wam daje znowu dwadzieścia cztery minuty, ale zobaczcie, jaki macie długi wysiłek. Trzy, trzy krótkie, trzy krótkie serie, powtórzenie dosyć długie. W kolejnym, kolejny, kolejny trening robimy tak, że robimy znowu jeszcze dłuższy trening, czyli dziewięć minut, ale z kolei ten czas odpoczynku też będzie troszkę krótszy. Tutaj myślę, że się pomyliłem, bo powinno być pięć, więc dla mnie, dla mnie jedynka. Jedynka w szkole, e, tak jak w szkole. dziewięć minut, e, czyli wydłużamy ten czas wysiłku, czyli osiem, dziewięć, dziesięć, co Wam daje dwadzieścia cztery minuty przebiegnięte na pierwszym, na pierwszej sesji treningowej, na drugiej dwadzieścia siedem, na trzeciej trzydzieści, razem macie już osiemdziesiąt jeden minut biegu, godzina dwadzieścia jeden. E, Szósty tydzień, dziesięć, dziesięć minut lekko biegniecie, trzy minuty spacerujecie, ale pięć minut później znowu biegniecie lekko i to powtarzacie dwa razy i później od razu, od razu jak tą serię skończycie, to pięć minut lekko, to dalej kontynuujecie, bo chcę Was zmusić do takiego zapomnienia o tej, o tej, o tej serii. To jest bardziej takie psychologiczne i to mocno pomaga, mocno wpływa i wtedy tak naprawdę macie E, piętnaście minut przebiegnięte, jak to połączycie z tym, więc macie taką dłuższą, dłuższy, dłuższy bieg, dłuższe powtórzenie swoje pierwsze, a jak już piętnaście minut będziecie biegać, to już naprawdę jesteście, jesteście w domu. Powtarzacie to dwa razy, więc to Wam daje trzydzieści minut biegu. Najdłuższy Wasz bieg, to będzie Was już najdłuższy bieg. No i pamiętajcie, żeby się bardzo tym mocno cieszyć. No i druga seria, druga sesja w tym tygodniu troszkę krótsza, po to, żeby się lekko zregenerować, ale też dziesięciominutowa z trzyminutowym spacerkiem, więc już też jest ten długi wysiłek, do którego Was przyzwyczajam, żeby, żebyście zrobili sobie pięć, pięć kilometrów. No i będziecie spokojnie trzaskać niedługo kolejne kilometry. No i tutaj jest <clears throat> już po prostu więcej, więcej serii, ta sama, tylko powtórzone trzy razy, więc już macie też znowu trzydzieści minut biegu. No i co Wam mogę powiedzieć? Najważniejsze to się nie napinać. Jak macie taki plan, macie coś napisane, jak sobie napiszecie u siebie, u siebie w, w kajecie, że macie coś takiego zrobić i chcecie to zrealizować, tylko sześć tygodni, to możecie sobie robić w poniedziałek, środa, piątek, w weekend sobie możecie melanżować, byle nie za dużo, <laughs> jak te, możecie sobie to odpuścić, ale pamiętajcie, przez sześć tygodni warto spróbować, powinno się coś zmienić w waszym życiu. Jeśli nie biegacie, jeśli biegacie, to, to możecie też tutaj kombinować. Nie chcę wam nawet mówić, bo jak zacznę mówić, co możecie zmieniać, to będziecie też myśleć, ale to jest, można myśleć fartlekowo. Oglądajcie kolejne live'y, to wam opowiem, na czym polega fartlek, ale wprowadzanie do biegania to jest przede wszystkim właśnie takie myślenie o tym, żeby kombinować, żeby wam było dobrze, łatwo, prosto i miło się biegało. No więc dobra, wprowadziliśmy dzisiaj kanapowców na pięć kilometrów. Yy, dziękuję wam za, za waszą obecność. pięć kilometrów, jedynka dla mnie za to, że się pomyliłem. Yy, no i co? Do zobaczenia w kolejnym tygodniu na naszym kolejnym treningu, na naszej rozpisce. Aloha dziki!